Szanowni Państwo, mija rok 2009. Jesteśmy w okresie przedświątecznym, w okresie przed Nowym Rokiem. Chciałbym z tej okazji złożyć serdeczne podziękowania wszystkim, którzy pomagali realizować zadania samorządu przez ten mijający rok. Dziękuję współpracownikom z samorządu gminy, wszystkim mieszkańcom, z którymi mogłem spotykać się, podejmować trudne sprawy. Uważam, że był to niezły rok dla gminy Frysztak. Rozpoczęliśmy kilka inwestycji współfinansowane ze środków Unii Europejskiej, które nie mogłyby się rozpocząć, gdyby nie te środki. Kolejny etap kanalizacji wraz z oczyszczalnią ścieków, kolejne odcinki dróg, przebudowa centrum Frysztaka. To są wszystko inwestycje, które zmieniają obraz naszej gminy. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragnę życzyć wszystkim mieszkańcom gminy Frysztak, wszystkim mieszkańcom, którzy są rozsiani po Europie, po świecie, wszystkim gościom, którzy w tym czasie odwiedzą naszą gminę, życzyć zdrowych, spokojnych świąt. Życzę, aby to był czas pokoju, radości, czas spędzony w rodzinnym gronie. Życzę, żeby w tym czasie odsunęli Państwo wszystkie kłopoty, troski, które trapią może Państwa. Rok 2010 przed nami. Życzę, żeby w tym okresie spełniły się wszystkie Państwa zamiary, wszystkie plany, wszystkie marzenia. Życzę, żeby to był dobry rok.